No. Dobra, idziemy dalej.
Weź mi jeszcze, zrób zbliżenia takie. Tak.
<laughs> Można poprosić?
Pewno, że tak, przepraszam. Tylko proponowałbym ci stanąć z tej strony, dlatego że wiesz, ja biały jestem, będziesz się lepiej odbijać w świetle.
A tu pomnik też biały.
No ale to czarne na białym cacy. Tu skieruj. O.
Mamy to?
Koniu, fajny jesteś. A gdzie drugie koniu? No, drugie koniu idzie tam.
Już się niecierpliwi.
<laughs> On by pobrykał pewno tutaj. Możesz mi tą szpadę swoją, tą szablę, nie wiem co to jest, miecz, o, pożyczyć? Zawsze będzie ładniej krzyżak wyglądał z mieczem, nie? Nie wygłupia się, bo mnie przewrócisz, wariacie. Komu zdjęcie? Będziemy rąbać. Ja jestem nawrócony krzyżak. Będę bronił tu polskości.
Można bez ciebie. Jeszcze raz proszę powtórzyć, co to będzie?
Ja jestem krzyżak nawrócony.
Można by samymi końmi, bo ja potrzebuję takie zdjęcie.
Czekaj,
I same
Nie, no bo Bartek, czekaj, ja podejdę, nie ma sprawy, tylko ten Bartek chce samymi końmi przy tym zrobić zdjęcie.
Co? No, to
Dobra, to chcesz jeszcze? A, on tutaj zrobił swoje.
Oj, podjeżdżają. Kurde, dobra.
Już? No to muszę ci tę dzidę oddać.
To już pojechały chyba.
No tak, to ja dziękuję. O Jezu!
Dobra, wbijamy się. Dzięki bardzo panu.
Dziękujemy bardzo.
Bo miał Michał być, nie? Piotrek, super wyglądasz.
To ja już tak zostanę.
Ja mam rogalików.
Msza. Wiemy, wiemy. Z Piotrem nie robicie sobie zdjęcia?
No i ciepło będzie.
A ja jestem wiem. Jak ktoś nam zrobi.
Koniu mnie nie ufajdał?
Ja
Ufajdał, bo bodzio bodzio mi robił.
Chodźcie tutaj.
To nie jest moje, to nie ja, to do konia miej pretensje.
Dobra, dobra, ale idź, to się wybierze, idźcie, zrobię wam zdjęcie.
Co? Chodź, Ala, bo my nie mamy.
Chodźcie kobitki, chodźcie, chodźcie do mnie, mi was tutaj potrzeba.
Ale ja nie wiem.
A, okej.
O, koniki jak zwykle zrobiły. Wiesz,
No jest sama natura.
no tak, rozumiem.
Tylko koniki zrobiły.
Ale ja nie wiem, czy ja mam zasłaniać ten tekst.
Dobra, z tymi koniami.
Nie, no to tekst to później sobie, ja bym proponował zrobić sobie zdjęcie z tekstu samego. Bo to też jest dosyć...
Ale pamiętaj, że ja upiekłam ponad 50 rogalików, ale się martwi.
No to zjemy, ja głodny jestem, nie przejmuj.
To chodź, to przynieś.
Chcesz tym siedzieć sobie? Tylko może zdejmij to.
To znaczy ja będę ten, jeżeli mogę, to słuchaj, bo tam będą ludzie, ja pójdę jako krzyżak tam.
Później zapraszam na rogaliki.
Jak chcesz? Tak, no to idź.
Nie, ale teraz to się rozpuszczę, to
Nie.
Aha.
proszę mi to zdjąć. W ogóle i to, ale jak się tam dożynki będziesz szedł na te dożynki,
Na live'ie.
Tak, ja idę.
no to ja bardzo bym chętnie też poszedł i proszę, ja się ubiorę w to, nie ma sprawy.
Na live'ie.
Nie uciekamy, nie?
No to jest mój giermek, wiesz, taki, bo każdy rycerz miał takiego zdejmowania i zakładania zbroi. To... <laughs> O!
Sławek jest od trzymania kuli.
Nawóz naturalny, tylko przysypać ziemią, przysypać tylko.
No ale nie ma problemu z przyodziewkiem w takim razie.
Ale bardzo dobrze.
Też musiałam nie ma.
Bardzo dobrze.
No najlepsze.
Bozia mi nie dała.
Krzyżak czy nie krzyżak powinien mieć wymienne te odzienie swoje.
Przysypać lekko ziemią, żeby nie było widać, będzie idealnie.
Kręci się jeszcze?
No cały czas.
Byś mógł zatrzymaj po prostu.
A to ja już.
Zatrzymaj, zatrzymaj.